Witajcie w drugim odcinku Kozich Paczek! Dobra, musimy zrobić kilka zmian. Tak więc na pewno zejdzie Klein, a wejdzie za niego Paul Walker. I tutaj wpuścimy Okorę jeszcze. Z kondycją też nie jest za ciekawie, tak więc schodzi nam Shakiria, wchodzi Oxlade Chamberlain. Depay jeszcze może grać, a nasi napastnicy... Dobra, wpuścimy tego Dioufa za Remiego. I może Holebas jeszcze na lewą stronę. Za Babę. A tak to możemy grać. Tak więc przechodzimy do trzeciego spotkania. Składzik fajny, nie wiem co to ma. Zgranie chujowe strasznie. Więc może dostać wpierdól. Ale zobaczymy, no nie ma co gdybać wcześniej. Składzik takie pomieszanie, nie wiem, ligi angielskiej, francuskiej. Nawet mamy Pirlo i Gerarda z ligi amerykańskiej, tak więc ciekawie, ciekawie, no zobaczymy. Może ciśnie nimi dobrze, niestety.
Jeśli...
Ale już mamy Ramireza, Ramirez uderza z daleka i pierwsza interwencja dobra bramkarza naszego przeciwnika.
Dobra okazja, piękna interwencja. Piłka poza boiskiem, będzie rzut rożny.
I mamy rzut rożny. Dobra, spróbujemy go rozegrać tak. Zagramy na Welbecka.
Jest okazja, nie ma gola.
Co robi Welbeck? Aj! Wyciąga rękę bramkarz i wybija to na rzut rożny.
Piłka poza boiskiem i będziemy mieli kolejny rzut rożny.
I mamy kolejny rzut rożny. Teraz zagramy bezpośrednio na głowę któregoś z naszego zawodników.
Ogbonna!
Aj, aj, aj. Depay.
Uderzenie w stronę bramki.
Depay, ale się myli Memphis Depay.
No niecelny strzał, widać, że jest załamany.
To powinna być pierwsza bramka. A tutaj na wypuszczenie do Navasa. Navas jest naprawdę szybkim zawodnikiem, tak więc dośrodkowuje.
Jesus Navas. Dośrodkowanie. Van Persie.
Ale ładnie się składa na woleja Van Persie, ale niecelnie, w ogóle nie trafia w piłkę.
Strzał, ale daleko od bramki. Andrea Pirlo.
Ale Dembele, Dembele teraz ładnie, Dembele, sam Dembele, Dembele. Wysuwa piłkę i mamy 1-0, tak więc pierwsza bramka w 20 minucie.
Już, ależ pięknie. Do awansu potrzebna jest wygrana. W tej chwili będzie egzekwowała piłkę z rzutu wolnego.
Trzymać, bo naprawdę ten jego pace, ależ błąd, ależ błąd teraz.
Van Persie teraz.
Pospieszyłem się tutaj, niepotrzebnie zagrałem szybką piłkę.
Tracą piłkę.
Ale Ramirez, jak widzimy, ładnie już tu wraca.
No tak, to nie może się podobać, zresztą słychać.
Begowicz wybija piłkę daleko na Dioufa, ale wybija tutaj obrońca w out.
Niecelne podanie i będzie out.
Asekuracyjnie bardzo mocno wybił tą piłkę.
Holebas.
Holebas, Depay, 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 ładnie, ładnie sobie tutaj radzi Depay, Depay.
Depay i broni bramkarz, ależ niestety Memphis Depay.
Zdecydował się na strzał. Ależ wspaniale. Uderzenie.
Chamberlain, Diouf 2-0.
Świetnie. Ależ piękna bramka.
Mamy drugą bramkę Dioufa.
Co tu dużo mówić, wystarczy.
Pokonuje Szczęsnego po raz drugi.
Spodziewał się takiej reakcji bramkarza i fantastycznie ją wykorzystał.
Mamy wynik 2-0 na tablicy.
Racja, Darku, z pierwszym strzałem.
Ramirez bawi się tutaj naprawdę Ramirez.
Oxlade-Chamberlain. Dobrze się pokazał. Diouf.
I Diouf na 3-0.
Mamy bramkę, proszę państwa.
No, przeciwnik naprawdę gra słabo. Co tu dużo ukrywać. Więc możemy się tu trochę z nim pobawić, nastrzelać sobie tych bramek.
I kolejny jego gol. Każdy strzał zamienia dzisiaj na bramkę.
Wychodzi tutaj sam na sam Welbeck z Dioufem, a Diouf delikatnie jeszcze podcina przy słupku.
Na pewno będzie długo wspominał ten mecz. Jest dziś w wybornej formie.
Szczęsny znowu bez szans.
Nie minę się
Kolejny rzut rożny dla przeciwnika.
Świetnie wybija.
Ładne uderzenie, ale znowu Begowicz.
No i będziemy mieli ponownie rzut rożny.
No Begowicz naprawdę to jest godny bramkarz. Nie jest to zbytnio droga karta,
Wybijają teraz do przodu. Ponownie rzut rożny.
a czyni cuda nieraz w tej bramce. I ponownie rzut rożny. Nie wiem, który to już z kolei. O, i nasz przeciwnik, tu trzeba uważać, żeby nie sfaulować go w polu karnym, bo tutaj o karnego naprawdę nie jest ciężko.
Dobra okazja.
Navas i w Begowicza.
Nie ma gola.
Begowicz spokojnie, naprawdę, z uśmiechem na twarzy wybija tą piłkę.
Zapewne będą dośrodkowywali z rzutu rożnego.
Tak jakby chciał ośmieszyć trochę naszego przeciwnika.
Oddalają grę od strefy obronnej. Nie wiem, który to już rzut rożny z rzędu.
I kolejny rzut rożny. Nie wiem, który to już chyba.
Pomyliłem się w liczeniu.
Piąty.
Oto statystyka rzutów rożnych w dzisiejszym meczu.
Nie wiem, no może będzie jeszcze jeden. Ale nie. Poziom naprawdę słaby. To może wpuścimy chłopaków, którzy jeszcze nie grali. Damy odpocząć Ramirezowi. Puścimy Vorma za Begowicza, albo w sumie to nie. Okor też wejdzie za Richardsa. No i ostatnia zmiana, Sissoko za Dembele. Patrick Dioufa wpuszczonego przed tym spotkaniem. <laughs> Dobra, błąd Szczęsnego, ale ratuje dupę mu obrońca.
Welbeck. Dobre, ofensywne wyjście. Zdecydował się na strzał.
I 4-0.
Zdobywają bramkę.
Sissoko chyba strzelcem tej bramki. Świeżo wprowadzony zawodnik. Tak, to jest Sissoko, cieszy się, tańczy tutaj jak Sturridge. Mamy 4-0. No, rozklepaliśmy tego przeciwnika naszego.
No można powiedzieć wejście smoka. Wszedł z ławki rezerwowych i od razu zdobył gola.
I bez szans, sam na sam znowu Szczęsny. Widzicie, nasz kolega wystarczy, iść do przodu, iść do przodu i tyle.
Z łatwością uwolnił się spod opieki. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału.
Szczęsny, ładnie broni Szczęsny.
Sissoko.
Welbeck, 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 Welbeck.
Strzela!
Danny Welbeck.
A jak...
Nasz przeciwnik, jak widzicie, nie gra, tak więc zabieramy mu tą piłkę i ustawiamy się gdzieś w rogu, bo to nie ma sensu naprawdę.
Holebas.
Żadna przyjemność strzelać takie bramki. Dobra, Holebas niech sobie stanie. Niech stoi tutaj po prostu tyłem. No i tak dokończymy ten mecz. Ja sobie wypiję kakałko. Jakiś kozy. Kolejny mecz wygraliśmy. Tym razem 5-0. Mogłoby być wyżej, gdyby nasz kolega nie ścipił się i grał do samego końca, no ale trochę się posrał, no zobaczył, niszczyciele nazwa, ABS w skrócie. Więc dał sobie spokój. Wiedział, że nie ma szans. Dobra, wybijemy tą piłkę Holebasem, żeby już tam...
Sheikh Tiote. Prowadzą pewnie i tylko jakiś kataklizm mógłby pozbawić wszystkich radości z awansu.
No dobra.
Nie zapeszajmy, zostało jeszcze trochę czasu.
Specjalnie dla was zagram jeszcze tą akcję. Jest tutaj Chamberlain, Chamberlain, Chamberlain. Faulowany, nie. Tak więc spoko.
5-0 to rezultat tego spotkania.
Koniec spotkania. Kolejne 3 punkty na naszym koncie. Statystyki meczowe pominiemy. Nie będziemy już dobijać naszego przeciwnika. Może gdzieś to będzie oglądał, tak więc nie ma co go tutaj smucić. Dobra. 15 tysięcy końców na naszym koncie. Przechodzimy do następnego spotkania. I składzik, oj, przeciętny, naprawdę, nawet jedna brązowa karta na prawej obronie. Tak więc chyba bez większych problemów sobie z nim poradzimy, no ale to się okaże już w spotkaniu. Dobra, i zaczynamy. Dembele.
Dembele zdobywają pierwszą bramkę, brawo.
I mamy pierwszą bramkę. Trzecia minuta, czwarta, przepraszam. Pewno was ciekawi, kogo kupię do tego składu jeszcze na wzmocnienie, ale mogę już zdradzić, że będzie to na pewno obrońca i to środkowy obrońca z Ligi Angielskiej. Dobra, i mamy podanie do Longa i Long jakby miał go w informie, to naprawdę wtedy coś by mógł nim robić.
Sheina. Podanie w pole karne. No, blisko do bramki i jest rzut wolny.
Będzie rzut karny. Ach, nie, rzut wolny. Jeszcze nie mieliśmy karnego, o dziwo, co w tej Fifie naprawdę z taką rzadkością mieć rzut karny, że
I mamy gola, proszę państwa. Ta bramka może im podciąć skrzydła.
tego się nie spodziewałem.
Czy powalczą tutaj o tytuł, czy też będą musieli poczekać do następnego meczu?
Tego się nie spodziewałem. No dobra. Nawet nie wybijałem obroną.
Jeszcze nie wszystko stracone, mogą odzyskać prowadzenie.
Nie wiedziałem, że koleś może coś takiego zrobić.
Ależ teraz kopnął bez przyjęcia z pierwszej piłki.
Ale no.
I od razu bramka.
Pierwsza bramka w tym meczu stracona i mamy po jeden.
Znakomite podanie, grzechem było.
Dembele. Dembele.
Interesująco zapowiada się ta akcja. Remi!
Dobra, Remi 2-1.
Piękny gol!
Teraz musimy wracać.
Tak ten.
Nasz przeciwnik ładnie tutaj da radę.
Afellay.
Ale Afellay już się myli.
Piłka wychodzi poza boisko.
Out.
Dobra, 2-1.
Jest 2-1. Dembele.
Dembele ładnie tutaj, Dembele.
Nie dał rady obrońca. Ma do kogo zagrać.
Dembele. Co robi Dembele?
Będzie strzelał? Nie, nie ma słupek!
Dembele w słupek, ależ tam zamieszał, zakręcił Dembele.
No, pokazał teraz, że jest mocny.
I mamy rzut karny?
No, blisko do bramki i jest rzut wolny.
Nie! Nie mamy pierwszego rzutu karnego. Jeszcze nie było w tej serii rzutu karnego, tak więc coś niebywałego. Dembele, Dembele przejmuje piłkę Dembele, Dembele do Welbecka, Welbeck, Welbeck ładnie tutaj, Welbeck, Welbeck i mamy bramkę.
Welbeck! Mamy bramkę, proszę państwa! Zabrakło precyzji.
Ładnie uderza po murze, ale Begowicz radzi sobie z tym strzałem i wybija na rzut rożny.
Świetnie, brawa dla bramkarza. I walczyli rzut rożny.
I ma nasz przeciwnik rzut rożny.
Brawo, skuteczna interwencja bramkarza.
Begowicz wybija
Przejęcie piłki pod własnym polem karnym, dobra interwencja. Już poza boiskiem i oto rzut rożny.
i chyba po tym rzucie rożnym, gdy nam uda się wybić piłkę gdzieś z dala, to będzie koniec tego spotkania i będziemy mogli cieszyć się z tytułu.
Dobre, dalekie wybicie.
Tylko jeszcze tu może trochę zejść.
Poulsen.
Tak jest, tak więc mistrzostwo 10.
Dzisiejszy mecz kończy się rezultatem.
ligi. Wygrywamy 4 spotkania, 0 remisów, 0 porażek, tak więc 2000, prawie 2,5 tysiąca monet ląduje na nasze konto. Tak więc mistrzostwo, jak widzicie, już jest. Teraz będzie 9. liga, ale przed tym otworzymy sobie paczkę, kupimy jakieś wzmocnienie. Dobra, znalazłem Cahilla, który został wystawiony za 16 tysięcy. Udało się. Jest już w mojej drużynie. To jest to wzmocnienie. Jak widzicie, Gary Cahill, zawodnik Chelsea, środkowy obrońca. No był mi ktoś taki potrzebny, z większym skillem. Od razu zostanie umieszczony w naszym składzie za Okora. A Okorę sobie wystawimy na listę transferową. Zagra tutaj za Ogbonę. I fajnie się to nam nawet teraz będzie prezentowało, bo mamy trzech zawodników Chelsea blisko siebie. I widzicie, fajnie, fajnie, jeszcze czwarty Ramirez. Tak więc jest dobrze. Dobra, wzmocnienie już jest, tak więc przechodzimy do otwierania paczek. Pierwsza paczka, nie będziemy żadnej skipować. No i zobaczymy, co z nich wypadnie. Tutaj na transakcję pierwsza paczka. I co będzie w pierwszej paczce? Czy jest coś ciekawego? Uuu, nawet nie świecąca złota karta. Tak więc... Ale mamy tu kogoś szybkiego. Dobra, wysyłamy ich wszystkich do klubu za 150 pointsów i jedną paczkę tą promocyjną.
Tak więc 4 paczki, jeszcze więcej niż mówiłem. I co mamy teraz? Środkowy obrońca z Napoli. Jest to Koulibaly. Też nie za ciekawa ta paczka druga. Tak samo wszystko wysyłamy do mojego klubu. Znowu za 150 FIFA Pointsów. Może teraz coś ciekawego. Fajna jest drużyna tygodnia. Fajnie, jakby coś wyskoczyło. Mamy bramkarza Fabiański. Znowu nieświecąca karta. 78. Ale mamy kilka kontraktów. Kondycji to się na pewno przyda. Fajnie, gdyby było tu coś ciekawego. Dobra, i otwieramy. 10 takich paczek jest do otwarcia. My otworzymy sobie tylko jedną. I czy jest tu coś ciekawego? Nie, nie, nie. Ibisevic. Jejku, patrzcie, jaka rzadziocha tu wypadła. To się w ogóle w głowie nie mieści. Porażka jakaś. Tyle hajsu za to dać. Dobra, ale damy szansę EA i otworzymy tą paczkę. Jeszcze jedna. Ostatnia paczka. Czy wypadnie coś? Fajnie, jakby chociaż karta była świecąca. A tutaj SPO. Aj, myślałem, że może Coutinho, ale kaka. Dobra. Nic tutaj ciekawego nie znajdziemy w tym. No nic. Dobra, wszystko leci do klubu. Zapraszam do oglądania kolejnego filmu. Tak więc będziemy grać w lidze dziewiątej. Mam taką przynajmniej nadzieję, że pójdzie równie gładko co w dziesiątej. Tak więc dajcie suba, jeśli się podobało. Możecie zostawić łapkę w górę. Ja was zapraszam do kolejnego odcinka Piątka Mordy. Widzimy się niedługo.